Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry Rimworld na modach. Jest to już siódmy odcinek naszej uwielbianej chyba przez was serii, ponieważ dużo osób to ogląda, także bardzo mi się to podoba jeszcze, żeby więcej z was pisało, to już w ogóle by było, byłbym przeszczęśliwy. Dobrze, moi przyjaciele, mili, sympatyczni, proszę mi powiedzieć, dlaczego to nie jest zrobione. To jest bardzo dobre pytanie, na które niestety w żaden sposób nie jestem w stanie udzielić nikomu odpowiedzi. Dobrze, na zewnątrz mamy minus dwanaście stopni, wewnątrz dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dziesięć. No tutaj nie jest zbyt ciekawie, ale chyba będzie dobrze. Chyba będzie dobrze. Mije. Co tobie się dzieje? Awful Barracks, Observing a Rotting Corpse, Pit. No i właśnie, tutaj też jest zimno, z tego co widzę. Także e, może to zadbajmy. Za, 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 zadbajmy. Zrobimy to w ten sposób, myślę. Tu raczej tego nie będziemy w żaden sposób otwierać. E, za to tu myślę, że, że jest to zasadne, by to zrobić. Jak najbardziej. Tak samo zresztą w tym miejscu, może też gdzieś tutaj. No i zrobimy też tutaj. A czemu nie? Dlaczego by nie, tak? Dobra, kolejne, kolejne łóżeczko też by się przydało wybudować, żeby już kolejna osoba też miała gdzie spać, gdzie żyć, gdzie egzystować, e, gdzie być najlepszym, najlepszą wersją samego siebie. Zrobimy to tak i myślę, że będzie całkiem w porządku. Jeszcze tylko, żebyście jak najszybciej to zrobili, to w ogóle by było wspaniale. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, jak tutaj wchodził, przez chwilę było widać właśnie mm, chmurkę, chmurkę, chmurkę oddechu. Dobrze, tu jest w porządku, tu jest w porządku, tu chyba też jest coraz lepiej. To tak samo chciałbym wszystko poprzenosić, jeżeli będziecie oczywiście w stanie. No i od początku dnia nowego Bioryl Wasilisa um, po, podziała, tak mam, taką mam przynajmniej nadzieję, z Stilą, Stelą. Nie wiem, jak to się powinno odmawiać tak naprawdę. Okej, ten tutaj rozwala fajnie. <laughs> Ale baraki są somewhat impressive. Także, no proszę, proszę. No ale jest to jako baraki. Gutter spot, jak najbardziej. To może być jako gutter spot. W sumie nie mieliśmy przedtem żadnego w ten sposób wyznaczonego miejsca.
Co też jest tak naprawdę prawdą. Tak naprawdę prawdą? Nie wiem, czy tak powinienem to mówić. Mm, dobra, Militor powinien też się robić. Czy Pete może to zrobić? Nie. Kto jest naszym Mechanitator? Mechanitator? Chyba nie. Chyba nie tak. E, pregnant Plaga Kimi. Hypothermia. Hypothermia. Why you have hypothermia? Shivering. Ale spada, nie? Powinno spadać. Tak myślę. Czemu masz hipotermię? Dlaczego? Social bio. Nie no, nie wiem. Chyba że ci odwaliło i byłaś na zewnątrz. Tak też może, by, może być. Eee, Meklink, ty jesteś naszym Missing fifteen sti- fifty still. To niedobrze. Shamblers. Rotting corpses. Okej. Aha. Czy to są jakieś trupki? No to nie za fajnie i nie widać ich za bardzo. Jak mam być szczery, nie są podświetlane w żaden sposób przez modyfikację. Mm, no dobra, to pojawia swego rodzaju problemy. Mine collected... Co? Czemu tak? Nie. Co tu się stało? Czy to jest takie duże złoże, czy, czy co? Nie no, tu nie jest. Cancelled. Dlaczego to tak? Okej. Modyfikacja najwidoczniej ma swego rodzaju problemy. <laughs> Eee, <laughs> nie o to mi chodziło w żadnym wypadku. No, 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 no. That was not what I want. Okej, mine. To proszę. Jak najszybciej. Strasznie dziwnie. Dlaczego to tak za, za, za zrobiło? Nie można pamiętać, żeby tego w ten sposób nie robić następnym razem. Może się to bardzo, bardzo, bardzo źle skończyć. Dobrze, Bioryl, gdzie jesteś? Digging. Just dig it. Dobra, to sobie zrób. Dzięki temu będziemy mieli troszeczkę jeszcze metalu. No ja mam nadzieję, że te rzeczy nie będą się jakoś specjalnie do nas zbliżać. Nie powinny przynajmniej. No i właśnie, to już jest koniec. Tu już nie ma tego. Nie wiem, dlaczego to mi zaznaczyło. Przecież to jest inny generalnie, inna generalnie rzecz. Mm, dobra.
Mine. To możemy też tak zrobić. Gdzie ty, ziomek, idziesz? Mie. A, bo wy tutaj jeszcze zbieracie, okej. Paniał, paniał. E, hall. Hall. Czemu nie mogę? No. War mer Merchant. Witamy serdecznie. E, dobra, Biorel. E, jak to zrobisz, jak się zrelaksujesz, zrób to. Ponieważ przydałoby się ogarnąć przynajmniej jakieś postaci, które będą w stanie, w pewnym stopniu przynajmniej, um, walczyć. No w sensie militory po to są, tak? E, takie, taką mam wrażenie przynajmniej. O proszę! Giggles. Co jest? <laughs> Judasz! Znowu twoja ciotka! Dlaczego? <laughs> Ile ty masz tych ciotek? Jakiejś wielkiej rodziny się kuźwa wywodzisz chyba. Perfekcjonista. Prime Army. No dobra. <laughs> Moi drodzy. Ziomek <laughs> Rescue. Właściwie to uh, tent and then rescue. Czyż nie, może wiesz co? Kto może to zrobić? Um, nem, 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 nem. Acorn. Ty masz najlepsze ku temu predyspozycje z tego co widzę. E, dobrze. Rescue, a następnie tend. Okej, powinno być dobrze. Nie chciałem wysyłać e, nikogo innego, ponieważ e, no jakby nie było, ona ma najlepsze e, statystyki względem e, medical. Attention, attention. Nie, ziomek, nie, nie, nie. Dobra. Jak tak, to e, p, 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 p. Tend. Dasz radę? Żeby ten Giggles Anxious. Dwie godziny. Winter has begun. Trzy godziny. No właśnie, bo on by podróży z powrotem nie, nie dał rady ogarnąć, nie? Rescue. A to jak najbardziej allow. E, bim, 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 bim. Dobra. Kto ma social? Social. Social? Social. Mie? Może to ty. Właśnie, to ty. E, niestety musisz wstać, przyjaciółko moja sympatyczna, i będziesz z nią godać. Z nimi godać. E, komponenty raczej nie chcemy wam sprzedać. Pemikan moglibyśmy kupić, jak mam być szczery. E, Herbal Medicine jak najbardziej kupimy. Niestety na chwilę obecną nie jesteśmy w stanie w żaden sposób tego zdobyć. Mm, dwieście czterdzieści, no dobra, akceptujmy. Okej, i hull. Hipotermia, Acorn. Dangerous temperature. Serious. Dobra, już jesteś blisko.
Wiem, całą noc idziesz. Mam tego świadomość. Któraś modyfikacja zmieniła to na tyle, że, że może być delikatny problem z tym. Dobra, jest git chyba. Giggles. Shivering. Okej. Okay. Ty teraz sobie odpocznij, zjedz. Kurde, nie powinniśmy tak mm, w ten sposób e, ciebie traktować. Jakby nie było, jesteś bardzo, bardzo ważna, mm, ponieważ nosisz dziecię naszego kolonisty. Call. E, logging worksite. Nie, raczej to nas nie interesuje. Jeżeli chodzi o Giggles, mam nadzieję, że... Nie, już nie ma. Boże. E, dobra, no i Koron się już na szczęście uleczyła. Disease, Giggles. Dobra, ważne, że tylko ona. Ważne, że tylko ona. Tutaj jak najbardziej potrzebujemy kopię i to build copy. To również chcemy. Z jakiegoś powodu tego nie postawili. Zniknęły nasze blueprinty. To zrobimy tak. Orders, mine. To też proszę minować, moi kochani. Bioryl, przyjacielu, digging. E, ja bym prosił, bazaltowy bloku, bloku nie ma. Okej, a Select Monument. Mm. Okej, mogę w ten sposób to zrobić. Troszkę tak. Hmm. Uh, Steel blueprints, uh, slate. I teraz powinno być git. Tak samo zresztą to anuluj. Door i też slate. I powinno być git, tak myślę. I dzięki temu powinniśmy móc ogarnąć kolejną, kolej, kolejnego kolonistę. Czy ty jesteś naszej wiary? Też jesteś? Też jesteś. Czy wszyscy są naszej wiary? Tak, jak najbardziej z tego co widzę. Bardzo fajnie. E, Giggles, jak tak, to ciebie spróbujemy przekabacić na naszą stronę. Także me, convert. E, a, unconscious. No dobra, to, to jednak nie. <laughs> Jednak troszkę, troszkę zaczekamy. Jak to wygląda? Dobrze, konstruktoid to robi. Wybaczcie, jeżeli słyszycie te psy, mam nadzieję, że ich nie słychać przynajmniej nie jakoś specjalnie mocno. No i patrzcie, jedzenie do nas samo przybiegnie. Wspaniale. Trade fair.
A, tu wiele tych przyjdzie. O, patrzcie, trupki go ubiły. Ale nie, nie chcemy, żebyście tu przyszli. Nie, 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 to, to, to nie. I właśnie, robicie coraz większy problem, jeżeli chodzi o mm, zewnętrzne części naszej bazy. E, jeżeli cho-, jeżeli chodzi o jedzenie, jeszcze nie ma problemu, ale podejrzewam, że prędzej czy później powstanie taki problem, moi drodzy. E, dobrze, work attire to, to jak najbardziej, a hi, hip, hyperware, nie. Mm, jak to się nazywało? Te plant Rescue Succulent. Nie pamiętam, jak się nazywały te rzeczy, dzięki którym można para... Blablabla, Boże. W jaskini chociażby robić rzeczy. W sensie roślinki. Roślinki, chodzi mi o roślinki dokładnie. Microelectronics, Multi-Analyzer, Gunsmithing, Machining, Textifer, Fertility Procedures, Hydroponika. Dokładnie. Proszę to zrobić w tym momencie. Jak tylko ktoś będzie w stanie, to, to macie to robić. Mamy trochę mało żarcia, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy. Mm, no właśnie. Jeżeli chodzi o pogodę, nie jest za dobrze. No i tu mamy minus dziewięć, tu mamy minus dwadzieścia. Uuu, okej, rozumiem. Już wiem dlaczego. Jest tutaj duże, duże, duże miejsce. Giggles joins. No pięknie, mamy kolejną, kolejną osobę. Dobra, ale na razie to tego nie róbcie w takim wypadku, mm, ponieważ no, żarcie nam się <laughs> kończy jakby. Active. Uh, t, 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 ship to stars, holding structure. Okej, trzy dni. No to nie za dużo. Trzeba to będzie jak najszybciej zrobić w takim wypadku, moi drodzy. Ale jeszcze nie, jeszcze nie. Royal Ascent, no to wiemy, wiemy. O co chodzi? Chodzi o to, że jak będziemy bardzo dobrymi, będziemy wysoko w hierarchii jakby imperialnej, to dzięki temu będziemy mogli... O, co to? Jump location. Dzięki temu będziemy mogli podróżować do kosmosu. Generating planet. Time left siedemnaście dni. Insanity.
Okej, a dużo to nam przeszkadza. Znaczy bardzo? Jeszcze nie wiadomo, chyba. Morning sickness. Czekaj, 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 czekaj. Mechanites, hypothermia, shivering. Nie rozumiem. Hand talon. Dobra, póki co na nikogo to nie przesz- nikomu to nie przeszkadza. Immunity jest dość wysokie, także nie powinno to też stanowić zbyt dużego problemu. Dobra, e, floors. Nie, w pierwszej kolejności. E, moi drodzy, robimy to inaczej, ponieważ tu potrzebujemy tak przejść. E, jak mam być szczery, nie pamiętam, ile dokładnie potrzeba. Dobra, zróbmy to w ten sposób. Prosiłbym, żeby to jak najszybciej zrobić i względem storage structure do here you go. Dobra, i kolejną rzeczą temperature, source power, solar flare. Ok, no to wspaniale. Bardzo, no, bar, bardzo się cieszymy generalnie. Sunlamp, dokładnie. Ok, czyli tutaj i powinno być git. Dobra. Do it, do it, just do it. Dobra, ktoś to robi. Wspaniale. Ok, orders, mine. Chyba to jakoś tak szło, nie? Zobaczymy zresztą. Choć pewnie nie. Piorl, gdzie ty kuźwa idziesz znowu? Pewnie żreć. Znając życie. Giggles, czy ty jesteś, jesteś żeńską rzeczą? Znaczy nie rzeczą, nieważne. Eee, architekt, mine, tyk, tyk. Tego co widzę właśnie w ten sposób. I teraz tak. Względem tego mine pięć. Eee, zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. Tu minus dwa jest, a tu zero. Ok. All. Mm. Research. No to wiemy, wiemy, wiemy. Build copy. To chcemy tutaj, jak tak. Prosiłbym, żeby to jak najszybciej zrobić. W tym momencie. Right now. Pioryl. Kuźwa, rób to. Nie. Compact Machinery. Super. Uh, copy settings. Paste settings. Powinno być git.
Bardzo ładnie. Zamknij te drzwi. Wspaniale. Bardzo nam się to podoba. Moi drodzy. Dobra, Bioryl wstał. Robi simple meal. I wspaniale. I bierzesz się chyba za to. No kurde. Kolego mój sympatyczny, kocham cię. Generalnie dość sporo od ciebie w tym momencie zależy. Wybaczcie, musiałem się napić, bo mi zaszkło, zaszkło w buzi. Czy tutaj jest zimno? Też jest minus dziesięć. Przydałoby się um, zapodziałać, jeżeli chodzi o prąd. Here. Here you go. Dobra, czy ktoś to... Aha, okej, super. Indoors. Tutaj trzynaście, tu też, okej. Build copy. Jak tak? I robimy to ten, w ten sposób. Gestation complete. Bioryl, ogarnij to proszę. Git. I generalnie nie. E, ciebie chcemy, panie kolego, do... Jak się zmieniało grupy? Assign to group. Tu. I ty masz recharge. Żebyś był wiecznie naładowany, gdy będziesz naładowany, to będzie super. E, Acorn Baby. Co? O, o. Eee. Okej. Um, yy, mamy dość duży problem. <laughs> um, <laughs> Slate. Dobra, zróbmy to w ten sposób. Mm, Acorn raczej to będzie tu, w tym miejscu. Okej. Okay. Kolejna rzecz, no to oczywiście Toy Box, tak myślę. I Baby Decoration. Okej, i to zrobimy tu. Blackbird. Dobra. Aha. Na razie design power off. Pięknie. Mamy mało czasu, moi drodzy. Mamy bardzo mało czasu. Um, zróbcie to w ten sposób, jak tak. Sad Wonder. Wander.
I tutaj chcemy temperature zerknąć. Jest git, jest git, build copy. Jakby nie było, potrzebujemy tego. Build copy, ok. Just like that. I teraz e, czekamy, aż zrobią resztę rzeczy. I tu chyba pięć, tak? Czyli to też będzie w ten sposób. Ok. I większa część już tego będzie zrobiona. Wspaniale. Eee, biorę. Przyjacielu sympatyczny. No, potrzebujesz dużo snu. Eee, to wiemy. Jakby to wiemy, wiemy. Dobra. Coś ogarniemy, tak myślę. Nie mamy sterile, sterile materials nawet. To może być swego rodzaju problemem. Wall lamp. To poproszę w tym miejscu. Mm, tego nie mogę tutaj zrobić, o dziwo. Niestety. Dobra, to włączcie jak tak. This is night power. Pięknie. No longer wandering in sadness. E, tu zrobimy najwidoczniej ten... No chwilowo nie będzie to niestety mm, nic takiego ciekawego. Stock plants, mushroom, okej. Raczej to nie. Parquet. Herringbone. Nie wiem, jak to zrobić. Względem drewna jeszcze trochę go mamy, także spoko. To też zróbcie tak. Git. Git ogarniasz. Bardzo ładnie. Też mi się to podoba. Slate wall. Proszę to wybudować. Git, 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 git. dwa tysiące dziewięćset mocy. Ile? O mój Boże. Jesteśmy w dupce, jeżeli chodzi o pożywienie. tysiąc trzysta. To bardzo szybko <laughs> znika. Jest minus czternaście, czyli już jest lepiej niż ostatnio chociażby było.
Burial and Pete marriage. What the hell, Pete? Może ty też pójdź ten. Aha, called off. Dobra. Super. Wspaniale. No power. The hell. No i teraz zepsułem z tym drewnem, nie? Bo będzie z tym problem. No cóż, ale to zostawimy sobie już na kolejny odcinek. Ja niniejszym dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Także do zobaczenia. Hej, cześć i czołem. Pa!